Słowa Ewangelii według świętego Jana. Uczniowie rzekli do Jezusa: oto teraz mówisz otwarcie i nie opowiadasz żadnej przypowieści. Teraz wiemy, że wszystko wiesz i nie potrzeba, aby cię kto pytał. Dlatego wierzymy, że od Boga wyszedłeś. Odpowiedział im Jezus: teraz wierzycie? Oto nadchodzi godzina, a nawet już nadeszła, że się rozproszycie. Każdy w swoją stronę, a mnie zostawicie samego. Ale ja nie jestem sam, bo Ojciec jest ze mną. To wam powiedziałem, abyście pokój we mnie mieli. Na świecie doznacie ucisku, ale odwagi, ja zwyciężyłem świat. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Bracia i siostry, po wniebowstąpieniu Pana Jezusa te słowa, szczególnie może na te czasy pandemiczne, stają się naprawdę otuchą. Bo prawda jest taka, że każdy z nas ma momenty w swoim życiu, kiedy jego wiara jest łatwa. Że kiedy łatwo jest wierzyć, może bo wszystko dobrze idzie, może bo w mojej modlitwie po prostu kwitnę i czuję tą obecność Boga. Może dlatego, że właśnie mam jakąś nową rutynę w życiu i widzę sens tego wszystkiego i namacalnie widzę to Boże błogosławieństwo. Ale też są momenty w życiu, kiedy wiara jest trudna. Kiedy coś się zdarzy w naszym życiu nieoczekiwanego, w którym my czujemy się zagrożeni, na przykład ta pandemia, nawet jeśli nie czujemy się może już teraz jakoś strasznie zagrożeni fizycznie, to jednak jest ta niepewność, co będzie. Co będzie z tymi małymi rzeczmi, jak wakacje czy plany ze szkołą dla dzieci, co będzie z przyszłymi finansami, ale też co będzie z tym wszystkim, jak ten świat wróci do normy. I wtedy, gdy jest jakieś zagrożenie, zauważcie, bracia i siostry, że wychodzi nasza natura zdobywcza, nasza natura waleczna, że gdy jest trudno w wierze i w życiu, bo jedno na drugie nachodzi, zaczynamy coraz bardziej wierzyć tylko w samego siebie, że nie, nie ufamy już tak bardzo drugiej osobie i to widać z wiadomych powodów na ulicach. Nawet naszym bliskim już nie do końca ufamy, liczymy na siebie. I mimo że takie liczenie na siebie może daje nam bardzo sztuczną pewność siebie, że jak to zrobię, jak to zrobię, jak to zrobię, to będę bezpieczny i nic mi się nie stanie.
Bardzo niszczy naszą relację z Bogiem i z drugim człowiekiem, bo poleganie tylko na sobie izoluje mnie w moim sercu od każdego i od Boga samego. Dlatego, gdy jest trudno, gdy nie daję sobie rady, z pokorą prośmy Boga o ten sens, o ten pokój, o to przetrwanie. Bo tylko On może wzmocnić wtedy nasze relacje. Owszem, będziemy musieli też swoją część zrobić, ale jest różnica między wzięciem odpowiedzialności za swoje obowiązki, czyny, a powiedzenie sobie, że wszystko ode mnie zależy i mogę tylko liczyć na siebie. Pamiętajmy, abyśmy byli zawsze wspólnotą, która się gromadzi wokół Chrystusa, który ma być w centrum. A tylko wtedy będziemy silni siłą Boga i siłą miłości. Błogosławionego Poniedziałku i szczęść Wam Boże.